Sprayem w białym kolorze. Ale po prostu zwykłe białe ściany to dosyć nudne. Ozdobię je błękitnymi śnieżynkami. A oto i one. Siedzieć będę na tym niebieskim fotelu. Ale ciężkie. Fajnie, że idealnie się tu komponuje. Będę miał też półkę w tym samym kolorze. Postawię na niej dwa urocze bałwanki. No myślę, że wyszło super. Ale co to za życie bez telewizora? Jakaś rozrywka musi być. Telewizor będzie stać na mojej szafce. Zawsze będę mógł oglądać challenge na naszym kanale. Zostały tylko małe ozdoby. Trzeba poustawiać różne zabaweczki i oczywiście czas na relaks z moją ulubioną kolą. A samo picie coli jest nudne. Więc zamienię ją w lodowaty koktajl. Aby to zrobić, muszę ją wlać do specjalnego kubka. Wyszło świetnie. Najwyższy czas to spróbować i można oglądać śmieszne filmiki. Ech, co za życie! Aha, niezły ubaw!